Schodzimy na ziemię i twardo będziemy po niej stąpać. W studiu już witamy gości, to radni dzielnicy pierwszej Jacek Balcewicz. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam słuchaczy.
Aleksander Miszalski, dzień dobry.
Dzień dobry.
W studiu również Marta Szostkiewicz. Witaj, Marto.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście schodzimy nad ziemię, na ziemię, a może nawet i pod ziemię, bo zaczniemy od tego, że pan Jacek Balcewicz odbył wyjazd studyjny, żeby poszukać takiego metra w Europie, które mogłoby ewentualnie Krakowowi służyć za wzór. Pojechał do Wiednia, pojechał do Norymbergi. No i co, panie Jacku?
No to są nasze miasta partnerskie, zaprzyjaźnione, więc zawsze dobrze jest popatrzeć, jak to przed nami zrobiono. I oczywiście yy, wbrew pozorom yy, Wiedeńczycy metrem na poważnie zajęli się dopiero w siedemdziesiątym szóstym roku, relatywnie późno. E, Norymberczycy trochę wcześniej, w siedemdziesiątym drugim roku. Oczywiście miasta są nieporównywalne, bo Wiedeń, wiadomo, stolica cesarstwa, później stolica Republiki Federalnej Austrii, bo Austria jest federacją.
No jednak dużo większe miasto niż Norymberga.
Dużo, dużo, dużo większe miasto. Norymberga jest takim miastem bardzo kameralnym, bo nie jest nawet stolicą, jest stolicą Frankonii, a Frankonia jest częścią Bawarii, wobec tego miastem większym jest Monachium.
Monachium.
I no, pierwsza taka relacja, że my wybierając między olimpiadą a metrem i innymi rzeczami, jakby podświadomie wybieraliśmy albo, albo. Natomiast ja sobie posprawdzałem różne rzeczy i się okazało, że e, na przykład e, w Turynie e, Igrzyska Olimpijskie letnie, w dwa, e, zimowe w dwa tysiące szóstym roku były pretekstem do uruchomienia linii metra. Wcześniej, w siedemdziesiątym drugim roku w Monachium, również pamiętne Igrzyska Olimpijskie letnie były pretekstem do powrócenia do przedwojennej idei budowy szybkiej kolei podziemnej. Ba, w Wiedniu z kolei e, Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, które miały miejsce w roku dwa tysiące ósmym, były pretekstem do przebudowy stacji Stadion, która została tak przystosowana, że jest w stanie przyjąć bardzo duże ilości pasażerów w krótkim czasie opuszczających, opuszczających stadion. I przebudowano, pociągnięto linię metra już w systemie naziemnym, bo to jest najtaniej, do miejscowości takich no, sypialni wiedeńskich, do Aspern i Seestadt.
A, ale no już mleko się rozlało, olimpiady nie będzie zimowej.
No ja się obawiam, że nie będziemy mieć olimpiady i metra też nie będziemy mieć, bo nas na to metro po prostu nie będzie stać.
Czy nie będzie nas stać na to, żeby to metro wybudować, czy nie będzie nas stać na to, żeby to metro potem e, utrzymać?
To znaczy zarówno w Austrii, jakby, jak i w Norymberdze. Z Norymbergi mam bardzo precyzyjne dane, bo tam zbudowano linię U trzy, całkowicie automatyczną linię i to jest pewien no, fenomen, rzecz, no, którą warto skorzystać i zobaczyć, bo, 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 ludzie, bo ludzie, którzy wszędzie byli, wszystko widzieli, no to jest coś niesamowitego, jak to jedzie samo.
Też byśmy chcieli taką mieć.
No ale tam dotacja rządowa sięgała do budowy tej linii osiemdziesięciu siedmiu i pół procent. Oni wydali na budowę całkowicie automatycznej linii U trzy i przebudowę linii U dwa, gdzie chodzą pociągi klasyczne, ale bez pilota, mówiąc w cudzysłowie. Wydali, proszę Państwa, żebym tutaj dobrze nie skłamał, wydali dwa i pół miliarda złotych w przeliczeniu. To jest krótka linia, wprawdzie siedmiokilometrowa, ale dwa miliardy było wrócone w różnych dotacjach federalnych. My mamy z tym problem. Poza tym miasta niemieckie
A jak to jest z utrzymaniem tego?
z utrzymaniem
Bo z tym, z tą budową to może jakoś z pomocą Unii Europejskiej może jakoś to będzie, no ale
sobie, sobie poradzimy. Sobie, sobie poradzimy. Natomiast komunikacja publiczna jest strukturalnie deficytowa. Norymberczycy wyliczyli precyzyjnie, że do każdego pasażera dokładają czterdzieści centów. Ale też zrobili takie badania, z których wyszło, że ponoć jedno euro zainwestowane w e, rozwój komunikacji publicznej e, procentuje pięcioma euro w różnych innych dziedzinach gospodarki. Tylko no problem polega na tym, że gdzie indziej się wkłada, a gdzie indziej się zyskuje. Z kolei metro wiedeńskie, dzisiaj ściągnąłem takie dane, otrzymuje od miasta trzysta milionów euro yy, dotacji na utrzymanie i potrzebne inwestycje.
ogro-
Nowa linia będzie, linia brakująca linia U pięć, która ma być budowana, będzie w połowie finansowana ze środków federalnych.
ogromne pieniądze. Zwracam się teraz do pana Aleksandra Miszalskiego. Pan jako działacz Platformy, ta budowa metra to jeden z pomysłów Platformy. Jak pan tego słucha, to czy to jest pomysł z gatunku takiego przedwyborczego, czy takiego, no taki pomysł z manifestów wyborczych? Dobrze się komponuje.
Znaczy ja myślę, że to nie jest tylko pomysł Platformy, tylko przede wszystkim to mieszkańcy w referendum zdecydowali, że jednak większość nieznacznie.
No ale ktoś ich o to zapytał, prawda?
No tak, <clears throat> ale pytamy o te rzeczy, o których słyszymy od mieszkańców, że przypuszczalnie byłyby im potrzebne, więc to też nie jest tak, że wymyśliliśmy sobie to. Ja powiem tak, ja nie jestem na sto procent przekonany, zresztą ten rozkład ty, tych głosów w referendum też pokazuje, że mieszkańcy Krakowa nie zdecydowali jednoznacznie, jest ich więcej i bierzemy to pod uwagę i w tym kierunku trzeba iść. Ja myślę, że trzeba problem trochę inaczej zdefiniować. Wiadomo, że komunikacja miejska jest deficytowa i będzie, ale w zamian za to, że dopłacamy do komunikacji, wygrywamy inne kwestie.
Problemem Krakowa w tej chwili, tak jak mi się wydaje, jak definiują to mieszkańcy, jest zanieczyszczenie powietrza, smog, korki, yy, nie, niemożność dojechania w szybkim, w szybkim okresie czasu z jednego miejsca do, do drugiego. Ludzie najczęściej dlatego wybierają samochód, a nie komunikację miejską, że czas dojazdu jest dwukrotnie, czasem trzykrotnie dłuższy.
Co już sprawdziliśmy kiedyś eksperymentalnie w Radiu Kraków, nawet niedawno jadąc z Huty.
Tak, ja rozmawiam z wieloma osobami, wszyscy mówią to samo. Nie chodzi o koszt, nie chodzi o wygodę, znaczy to też oczywiście, ale przede wszystkim czas. No więc musimy inwestować w takie rozwiązania, które wprawdzie będą kosztowały i będziemy do nich dopłacać, ale skrócą ten czas, bo wtedy ludzie będą się przesiadać na komunikację miejską i wtedy właśnie rozwiążemy problemy korków, jak i zanieczyszczenia powietrza spalinami samochodowymi. Więc ja w tej chwili na, na tym poziomie nie ma studium wykonalności, nie ma odpowiednio szczegółowych analiz. Przykłady z innych miast są oczywiście cenne, ale jednak Kraków jest osobnym organizmem. Trzeba to miasto, na to miasto spojrzeć w inny sposób. Trzeba przeliczyć potoki pasażerskie, przeliczyć koszty, przeliczyć potencjalne inne inwestycje, alternatywy i wtedy można decydować na sto procent. Na razie mieszkańcy dali zielone światło, musimy to analizować dalej i na pewno nie można się z tego wycofywać, ponieważ mieszkańcy tego właśnie oczekują, żebyśmy znaleźli jakieś sposoby, metro, może metro naziemne, może połączone z koleją aglomeracyjną, może premetro, szybki tramwaj. Tutaj jest wiele różnych możliwości, ale alternatywa w postaci budowy większej ilości linii tramwajowych nie rozwiązuje kwestii szybkości przejazdu. Rozwiązuje kwestię dostępności, ale nie szybkości, a szybkość jest kluczem do sukcesu.
A ja jako mieszkanka również pierwszej dzielnicy Krakowa, jak jadę sobie, no nie tramwajem, tylko właśnie samochodem przeważnie przez pierwszą obwodnicę i tak patrzę na te tory, na Dunajskiego, na Straszewskiego i myślę sobie o tym metrze wtedy, to jakoś mam takie, no nie wiem właściwie, co mam ze sobą zrobić, bo tutaj rozmawiamy o metropolii, a tutaj widzę po prostu roz, kompletnie rozwalające się torowisko yy, i zastanawiam się, że ten tramwaj zwolniający do dziesięciu kilometrów na godzinę, czy,
My proponowaliśmy, żeby
No nawet do pięciu.
czy on przejedzie, czy też nie. Panie Aleksandrze, co z tym remontem?
proponowaliśmy kiedyś, żeby, żeby w pierwszej obwodnicy y, tramwaj był za darmo.
Tak, takie rozwiązania,
Niedługo będziemy dopł- niedługo będą nam dopłacać, że będziemy tym jeździć.
takie rozwiązania również były proponowane przez dzielnicę, żeby rzeczywiście komunikacja miejska była za darmo albo odpłatna w połowie, żeby stawiać na ten rodzaj transportu. No faktycznie stan infrastruktury nie jest zbyt dobry. Wiąże się to z wieloma czynnikami. No my cały czas staramy się iść w tym kierunku, żeby ten ruch samochodowy z centrum wyrzucać. Przede wszystkim tranzyt. Trwają protesty w, przeciwko budowie placu, parkingu na placu Biskupim, bo uważamy, że po prostu wrzucenie parkingu samochodowego podziemnego, tak drogiego, w samym centrum miasta, pod parking, który i tak stoi pusty, no to jest jakiś absurd.
Parkingu na Placu Biskupim.
Walczymy cały czas o działkę przy ulicy Karmelickiej.
No ale z drugiej strony wielu mieszkańców właśnie rejonu Placu Biskupiego narzeka, no teraz w ciągu wakacji to jest mniej dotkliwe i mniej dokuczliwe, ale w ciągu roku znalezienie miejsca parkingowego dla mieszkańców, znaczy przez mieszkańców, którzy oczywiście mają opłacony abonament, no graniczy z cudem. Ja powiem panu, że ja czasami właśnie w okolicy Placu Biskupiego objeżdżam przez Karmelicką trzy czy cztery razy, powodując zanieczyszczenie spalinami powietrza, bo nie mam gdzie stanąć.
No tak. No oczywiście, a tylko... Zgadza się. Tylko czy parking, tylko czy parking, ale przecież parking podziemny będzie droższy niż miejsce na chodniku.
Myślę sobie wtedy, może to ten parking jest jakimś pomysłem.
No to każdy przyjezdny dalej wybierze miejsce na chodniku i mieszkaniec dalej będzie miał ten sam problem, a miasto utopi w tym pieniądze. Jeżeli ktoś wybuduje parking podziemny, na którym stawka będzie niższa niż na chodniku, to można się wtedy nad tym zastanawiać, bo to może rozwiązać problem.
No ale jednak w wielu europejskich miastach, bo tutaj powoływaliśmy się na przykłady metra w Niemczech, w Austrii, to jednak w wielu europejskich miastach, nawet dużo mniejszych niż Kraków, w wielu francuskich, brytyjskich miastach, te parkingi podziemne, wielopoziomowe funkcjonują. Jak oni to robią?
To znaczy ja, ja, ja chcę powiedzieć taką rzecz, że ja w Erfurcie, gdzie zatrzymałem się na chwilę, żeby zobaczyć wspaniałą katedrę, za, na miejsce z, z godzinny postój w podziemnym, wielopoziomowym parkingu zapłaciłem jedno euro.
Hmm.
E, godzina postoju pod Wawelem kosztuje, sprawdzałem przed przyjściem do państwa, osiem pięćdziesiąt, czyli dwa euro. W Norymberdze, od, odstawiając pa-, samochód do parkingu na cały okres mojego pobytu, zapłaciłem pięć euro za dobę. W Krakowie pod Wawelem taka stawka wynosi bodajże dziewięćdziesiąt parę złotych. To jest jakiś kosmos.
No jak, jak oni to robią? Chciałoby się zapytać.
No, <clears throat> trzeba sprawdzić, jak oni to robią, natomiast też oni budowali te parkingi w trochę innych czasach. A obecnie tendencja jest raczej taka, żeby budować parkingi park and ride przy pętlach tramwajowych i starać się in-, doinwestować w komunikację miejską i częstotliwość, tak jak mówiliśmy, wygodę podróżowania, ale jednak to auto zostawić troszeczkę dalej, bo budowanie tras typu Wolbromska czy Galicyjska, no nie pomoże, nie pomoże problemu, nie rozwiąże korków, rozwiąże korki w pewnym momencie, w pewnym miejscu, natomiast przy Kleparzu skumuluje ten ruch samochodowy i będzie, przecież to jest głównie ruch, takie trasy powodują wzrost ruchu napływowego. To nie są trasy dla mieszkańców, to są trasy dla mieszkańców po, podkrakowskich wsi, miasteczek i oni będą przyjeżdżać.
No ale ci ludzie pracują w Krakowie, prawda? Bo to tak naprawdę, y, proszę, proszę pamiętać, że często mówimy o tych podkrakowskiej wsi i miasteczka, to są na przykład mieszkańcy, nie wiem, gminy Zielonka, powiedzmy, Zielonki, którzy jeszcze pięć dziesięć lat temu jak najbardziej byli mieszkańcami Krakowa, tylko tam kupili sobie dom.
Dobrze, ale to w takim razie dajmy im możliwość dojechania z pętli. Tak, oczywiście.
W Krakowie mają rodzinę, dzieci w szkole, dzieci w przedszkolu i tak dalej, i tak dalej.
Zgadza się. I wszyscy moi znajomi, którzy... I wszyscy moi znajomi, którzy mieszkają w gminie Zielonki, mówią: super, jest tramwaj na Krowodrzy Górce, dojeżdżamy, jedziemy błyskawicznie, bo jedzie dwanaście minut, tylko że dlaczego tam nie ma parkingu, nie ma gdzie tego auta zostawić. I oni wszyscy wybiorą tramwaj, jeżeli będą mieli gdzie zostawić ten parking. Ale jeżeli wzdłuż tramwaju szybkiego wybudujemy trasę, to tak jak na Ruczaju, połowa z nich jednak dojedzie sobie tym autem do centrum. Co to nam rozwiąże? Jaki, jaki, jak, jaki problem nam to rozwiąże?
Moim zdaniem żaden. Chyba taniej będzie wybudować parking przy Grobowczy Górce niż trasę wolbromską, która z tego co pamiętam dwieście milionów ma kosztować. To lepiej te dwieście milionów odłóżmy na metro, na nowy tramwaj albo na coś, co, co rozwiąże problemy komunikacyjne, a nie wpuści kolejny ruch strumień samochodowy do centrum.
Bardzo krótko na koniec, wybory samorządowe za cztery miesiące. Czy myślą panowie, że taka dyskusja jak nasza dzisiaj, taka rozmowa, czy to będzie również debata w czasie wyborów samorządowych? Czy będziemy o tym ze wszystkimi kandydatami rozmawiać?
Mam nadzieję.
Znaczy ja też mam taką nadzieję, tylko już zdążyłem się przyzwyczaić do tego, że przed wyborami kandydaci obiecują różne rzeczy, no a później o tym zapominają.
Trzeba rozliczać. Każdy powinien zrobić rachunek sumienia, przeglądnąć swoją ulotkę sprzed czterech lat, ja już to zrobiłem, i sprawdzić, co się udało zrealizować, a co nie.
Może wyborcy powinni zbierać przede wszystkim te ulotki, żeby potem <laughs> no, pamiętać to, co nam obiecano przy ostatnich wyborach samorządowych. Dziękuję bardzo za rozmowę. Aleksander Miszalski, Jacek Balcewicz, radni Dzielnicy Pierwszej, byli naszymi gośćmi.
Bardzo dziękujemy.